Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong. Droga kobieto, to jest praktyka dedykowana kobietom. Robienie fali w spokojnym stawie, w spokojnym zbiorniku z wodą. To jest praktyka, która będzie wzmacniać podstawę Twojego ciała, podstawę miednicy i też tę energię, która jest w każdej kobiecie, energię do działania, energię do kreowania, energię, która ma wpływ na wszystko, co jest wokół. Bo masz na to wpływ. Masz wpływ na to, jak będzie wyglądało Twoje życie, masz wpływ na życie swojego społeczeństwa, masz wpływ na życie Twojej rodziny. To kobieta jest tą siłą, która potrafi w spokojnym naczyniu z wodą zrobić falę. Tak jak kamień, który jest wrzucony do wody, robi okręgi. Tak właśnie energia kobieca potrafi zrobić te okrężne ruchy, które są typowe właśnie dla kobiet. Jest to część praktyki długiej formy Qigong Promiennego Lotosu dla kobiet, o której możesz więcej przeczytać na mojej stronie w w w kropka kalyanii yoga qigong kropka com. Link znajdziesz też w opisie tego wideo i w komentarzu. A tymczasem zapraszam Ciebie do pięknej praktyki falowania, podczas której będziesz robić małe lub duże fale. Również poczujesz, jaką siłę chcesz użyć, żeby powiedzieć stop czemuś, co Tobie nie służy. I potem zobaczysz, jak to jest, kiedy możesz wrócić do spokoju, harmonii, łagodności i obserwować wszystko, co jest wokół Ciebie w zachowaniu Twojego pionowego wyrównania, czyli poczucia energii wewnątrz ciała. Kiedy ze środka wychodzisz na zewnątrz i obserwujesz. Przygotuj się, wcześniej zrobimy bardzo przyjemną rozgrzewkę. Zapraszam Cię. Ustaw stopy na szerokość bioder. Zacznij otrząsać swoje ciało tak, żeby je rozluźnić. To jest taki bardzo swobodny ruch. Możesz poczuć, że luźne kolana, luźne biodra, luźne ramiona, szyja. Wszystko jest takie bardzo rozluźnione. Mm, często dzieci robią taki bardzo rozluźniony ruch. Mm, szyja. Mm, nawet lekko w przód pochylony tułów. Bardzo swobodny ruch, nieokreślony zupełnie. I z tego nieokreślonego ruchu możesz przejść do otrzepywania rąk, nadgarstków. Pierw skierowane ręce są w dół, teraz za plecy, luźne ramiona.
W przód, na wysokość klatki piersiowej, na boki. Przy tej praktyce poczuj, jak twoje całe ciało rozluźnia się. Stawy w łokciach, w ramionach, w nadgarstkach, w kolanach, w biodrach, cały kręgosłup, szyja. Pachy są zawsze w dół, nad głowę, w dół. I powolutku zatrzymaj ruch, koncentrując uwagę na brzuchu. Tutaj zatrzymaj ruch w brzuchu, w dolnym dantien. Pozwól, żeby całe ciało zatrzymało się swobodnie i naturalnie. I obserwuj teraz dłonie. One najprawdopodobniej mają jeszcze taką wibrację, więc wykorzystaj ją, by rozeszła się po całym ciele. I poczuj ją w brzuchu i pozwól, aby zaczęła wibrować i rozruszać twoje ciało z brzucha na bok, prawo i lewo. Luźne ręce, otrząsaj teraz ciało w kierunku poziomym. Pośladki, uda, całe ciało od góry do dołu. I zatrzymaj na moment, obserwuj. Wsłuchuj się w dźwięki, które przychodzą z daleka. Wsłuchuj się w swoje ciało, w swój oddech. Obserwuj, jaki jest twój oddech na ten moment. Zapytaj się siebie, ile masz siły, jak się czujesz ze sobą. I teraz rozkręć ręce ruchem z brzucha. Pozwól, żeby obijały się pierw po biodrach, potem z tyłu, za plecami, po ramionach. Bardzo dobra praktyka aktywująca przepływ qi przez meridian woreczka żółciowego, który jest energetycznie odpowiedzialny za takie uczucia, takie emocje jak poczucie siły, odwaga, pokazania siebie. Kiedy jest zablokowane qi w woreczku żółciowym lub na meridianie, mamy wrażenie, że boimy się pokazać to, kim jesteśmy. Palce do góry. I mamy wrażenie, że wszystko nas wkoło blokuje. Okej. Stań ze stopami stabilnie na ziemi.
Takie wydechy są bardzo ważne. To jest naturalny odruch ciała na to, żeby opróżnić ciało z nadmiaru emocji. W praktyce Qigong odnawiamy te dziecięce, naturalne odruchy ciała. Dobrze, teraz ręce skieruj w stronę nieba. Przysiądź lekko w kła, to znaczy w pachwinach, w linii bikini. Kręgosłup jest cały czas wyprostowany, kość ogonowa w dół, wdech. Tak wysoko, jak dla Ciebie jest to wygodnie. Pachy w przód, ramiona luźno, wydech w dół, palce w stronę nieba. Wdech. Spokojny wydech w dół. Wyobraź sobie, że głaszczesz bardzo miękki, przyjemny materiał, jedwab. Wdech. Łokcie są lekko ugięte, zginasz nadgarstki, palce skierowane w stronę nieba, otwierasz meridian serca, osierdzia, płuc. A teraz szybko i wdech. Ha, ha. I powoli pozwól, żeby ręce zatrzymały się same po bokach ciała. Jeszcze mała praktyka rozluźniająca wszystkie stawy. Poczuj, jak w dłoniach trzymasz kulki światła. Obracasz je w taki sposób, aby nie wypadły z Twoich dłoni. Ruchem na zewnątrz, do środka. I pozwól, żeby też ruszały się łokcie, ramiona, całe ciało, też kolana, kostki, biodra. Możesz zwiększać ruch. Robisz wdech. Wyciągasz ręce nad głowę. Trzymasz cały czas kulki światła. I z wydechem w dół. Przysiadasz w kła. Wdech i wydech. Wdech. Na lewą stronę. I czuj cały czas, że Twoje pachy są skierowane w dół. Wydech. Teraz skręt w prawo. Wdech. Wydłużaj bardziej lewy bok. Wydech. Wdech. I wydech coraz bardziej w prawą stronę. Wdech. Wydech w przód. Możesz zgiąć nogi, poruszaj całe ciało. Wydech, zostań w kła. Wdech i coraz mniejsze ruchy. Teraz zatrzyj dłonie punktem Laogong, który będzie bardzo aktywny podczas tej praktyki. Zatrzyj ręce, tak by palce były między miękko. O, Wydech w środek dłoni z intencją, z uczuciem. Połóż dłonie na sercu, rozmasuj. Tak zaczynając praktykę Qigong zawsze będziesz z uczuciem zakotwiczenia się w Twoim emocjonalnym sercu, w miejscu, w którym wracasz do domu. Wdech i z wydechem dłonie w dół, pod pępek. Wydech po lewej stronie, wdech po prawej. Poczuj, jak poruszasz chi wewnątrz Twojego dolnego dantien, coraz większe okręgi. Wydech w dół, wdech do góry, sięgając pod żebra i aż do dołu, w kierunku miednicy, dna miednicy. I wracaj do pępka. Rozluźnij ręce. Połącz obie stopy po Twojej lewej stronie. Poczuj stabilność. Poczuj ugruntowanie obu stóp w ziemi, w matce ziemi. Twoje połączenie z jej yin chi, z tą kobiecą energią. Rozluźnij kolana, biodra, kość ogonowa w dół, broda do gardła, czubek głowy w stronę nieba, rozluźnione ramiona. Całe ręce wiszą spokojnie. Czujesz, jak chi przepływa przez centrum Twojego ciała, aż do czubka głowy wypełnia dolny dantien, środkowy dantien, górny dantien. I z czubka głowy kierujesz się w stronę gwiazdy, Twojej gwiazdy duszy, gwiazdy północy, która prowadzi Cię przez życie, która pokazuje Tobie drogę, daje Tobie ideę. Stamtąd płynie też mądrość, bezwarunkowa miłość, która teraz otacza całe Twoje ciało kokonem światła. Pływa do ziemi, przechodzi pod stopami, między stopami łączy się w jeden punkt. Złote światło płynie przez centrum Twojego ciała do serca, zasila Twoje serce miłością bezwarunkową, radością. I z serca płynie do ramion, przez całe ręce w dół, do dłoni. Czuj siłę w Twoich dłoniach. Aktywuj punkt Laogong, czyli punkt pośrodku dłoni, który łączy się teraz z energią ziemi, z chi ziemi. Rozluźniaj ramiona i zacznij falowanie. Zacznij od Twojej lewej ręki i prawej.
Teraz powoli rozstaw nogi na szerokość bioder. Prawa noga, twoja lewa noga jest bazą. I zaczynasz praktykę od lewej strony, czyli kierujesz swoją energię w lewo. Skieruj dolny dantien, czyli brzuch, w lewą stronę. Przenieś ciężar ciała na prawą nogę. Cały czas utrzymuj falowanie. Tutaj sama decydujesz, jak długo falujesz. Zanim zdecydujesz się zrobić ruch w przód, przygotuj swoją lewą stopę, lewą nogę. I kiedy twoja prawa ręka wychodzi w przód, twoja lewa stopa idzie również w przód. Jedna fala, teraz twoja lewa ręka, druga fala i w dół. Energia płynie od ziemi poprzez całe twoje ciało do ręki, do drugiej ręki i w dół. Twórz przestrzeń wokół siebie. Nie zaciskaj się. Zobacz, jak duże fale możesz tworzyć swoimi rękami, swoim umysłem, swoją energią. Wdech i wdech, wdech, w dół, w dół. Obserwuj kolano twojej prawej nogi. Jeśli jest to dla ciebie zbyt duże obciążenie, twoje fale mogą zostać bardzo małe i ruch w biodrach może być mniejszy. Nie musisz całym ciałem przechodzić w przód i w tył. Możesz poczuć wdech, wdech, wydech, wydech spokojny. I jeśli chcesz zakończyć praktykę po twojej lewej stronie, wdech, wdech i spokojny stop. Możesz poczuć też, jak to jest czasem użyć swojej energii, aby zatrzymać czyjąś energię, która tobie nie służy, powiedzieć stop i chronić twojej przestrzeni. Później spokojnie wrócić. I ostatni raz. Trzymasz energię w dłoniach, z dolnego dantien i z dłoni. I wracasz spokojnie, przenosząc ciężar ciała na prawą nogę i czujesz też, jak twój dolny dantien, twój brzuch kieruje się w stronę prawej nogi i lewa noga wraca na swoje miejsce wcześniejsze. Przenosisz ciężar ciała na lewą nogę i zaczynasz falować od lewej strony prawej. I tutaj też obserwuj, ile chcesz mieć czasu, żeby ruszyć w innym kierunku.
Aby teraz zadziałać w inną stronę, w prawą stronę. Lewa, prawa. Przenieś ciężar ciała na lewą nogę, tantien w prawo. Przygotuj prawą nogę. I lewa ręka prowadzi. Kiedy chcesz ruszyć w przód, poczuj, kiedy lewa ręka jest w przodzie. I w tym samym momencie dantien i prawa noga w przód. I potem lewa automatycznie według całego płynnego ruchu. Tył, lewa, wdech, prawa, wdech, wydech. Jeśli czujesz, że ten ruch jest dla Ciebie zbyt duży, Twoje fale mogą również wyglądać tak. Pamiętaj, żeby też mieć przestrzeń wokół siebie. Szeroko. Masz do tego prawo. Wdech. Cały czas kość ogonowa jest w dół. Pamiętaj, żeby nie wypinać pośladków, nie przeciążać lędźwi. Trzymuj swoje pionowe wyrównanie. Wdech, wydech. A teraz użyj swojej siły, swojej energii, żeby pokazać Twoje granice. I przenieś ciężar ciała i dantien na lewą nogę, odstaw prawą. I zacznij ruch od prawej strony obserwowania tego, co się zadziało, co jest tu, gdzie teraz stoję. Wydech. Dłonie skierowane do ziemi punktem Laogong. Tutaj pamiętaj, nie ma zgięcia i w zależności od tego, jak czuje się Twój kręgosłup, możesz zrobić daleko skręt, możesz zrobić też mały skręt. Tylko trochę. Twoje dłonie obserwują. Możesz je unieść na wysokość tantien, ale nie ramionami, tylko wnętrzem dłoni. Ramiona i pachy skierowane cały czas w dół. Kość ogonowa w dół. Nie wyginaj lędźwi. Wdech. Nawet możesz unieść na wysokość głowy, oczu. Obserwować przestrzeń Twoich myśli. Wydech. Wrócić w przestrzeń Twoich uczuć. Poczuj aktywne punkty Laogong, które szczytują informacje, zbierają chi, gromadzą je w centrum Twojego ciała.
Zostań teraz z dłońmi skierowanymi do dolnego dantien, czyli do Twojego brzucha. Luźne łokcie, nadgarstki, palce dłoni, łokcie lekko na zewnątrz, luźne kolana, dłonie skierowane w stronę macicy, w stronę dolnego dantien. Czuj, jak zasilają tę przestrzeń w Twoim ciele. Czuj spokój, stabilność, osadzenie w centrum Ciebie, w centrum Twojego ciała. Zarówno w Twoim sercu emocjonalnym, słońcu nad horyzontem i w Twoim centrum kreatywności, kreacji, w sercu pod horyzontem, w Twojej macicy, w Twoim dolnym dantien. Rozluźniaj brzuch, rozluźniaj mięśnie dna miednicy, rozluźniaj pośladki. Oddychaj najlepiej, jeśli oddech jest w dolnym dantien. Rozluźniaj klatkę piersiową, łopatki, szyję, szczęki, oczy, całą twarz. Czuj stabilne stopy. Jeszcze trzy spokojne oddechy. Obserwuj, jak czuje się Twoje ciało. Pozwól energii osadzić się. Pozwól, aby Twoje inteligentne chi trafiło tam, gdzie jest najbardziej potrzebne w Twoim ciele. Płynny, spokojny, niezatrzymany przepływ chi dla Twojego zdrowia. Włóż dłonie w stronę ziemi. Złap chi w dłonie. Usiądź w kła. Z wdechem otwieraj ramiona, łokcie, nadgarstki, palce, podnosząc dłońmi chi ziemi na wysokość ramion. Wzrastaj, kciuki na zewnątrz, z wydechem. Przysiądź w kła i ściągnij niebo w dół, łącząc yang i yin w idealną, harmonijną całość. Wdech, zamknij nad głową całe światło wszechświata, słońc, gwiazd, księżyców. I z wydechem poczuj, jak spływa w dół prysznic, który spłukuje wszystko, co niepotrzebne, blokady, które się rozluźniły, stagnację, a ponad dłońmi zostaje światło. Czyste, świeże chi. Oddaj zużytą energię do ziemi. Otwórz ręce, żeby złapać balans. Dostaw stopę.
Zamknij dłonie na dolnym dantien, prawa i lewa. Weź wdech i rozluźnij. Podziękuj swojemu ciału raz jeszcze. Ja dziękuję Tobie. Jestem ciekawa, jak czujesz się po tej praktyce. Jeśli masz ochotę, zostaw komentarz. Jeśli masz pytania, napisz też w komentarzu. Nie jest to prosta praktyka. Tam jest bardzo dużo detali, które możesz poznawać i poznawać każdego dnia tak naprawdę. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, zapraszam Cię oczywiście do dłuższej praktyki, do głębszej nauki właśnie tego ćwiczenia. Poczuj, jak ono działa na Ciebie. Zaobserwuj, co się dzieje, kiedy robisz tę praktykę, co się dzieje z Twoją energią. Bądź dla siebie łagodna. Pamiętaj o tym, żeby dolny odcinek kręgosłupa był zawsze wyprostowany. Tutaj w tej praktyce jest tendencja, żeby wypinać właśnie pośladki. Zawsze zachowaj kość ogonową nie schowaną pod spód, ale skierowaną w dół, czyli lekkie kła. Ostrożnie też z kolanami, ze skrętami na boki. O tym wszystkim i o wszystkich detalach będę opowiadać, będę uczyć bardziej dokładnie podczas kursu online Długa forma Qigong Promiennego Lotosu dla Kobiet. Znajdziesz informacje w linku poniżej lub na mojej stronie w w w kropka kalyanii yoga qigong kropka com. Kilkanaście ćwiczeń, które działają na całe ciało kobiety. Są przepiękne, aktywują właściwie każdą cząsteczkę Twojego ciała, każdy staw, każdy mięsień, każdy poziom Twojego ciała, od podstawy poprzez centrum pępka, czyli całą macicę, poprzez centrum Twojej intuicji, poprzez piersi, gardło, trzecie oko, czubek głowy, również przestrzeń, która jest wokół Twojego ciała. Ta przestrzeń woreczka żółciowego, o którym mówiłam na początku, to jest bardzo ważna przestrzeń dla kobiet szczególnie, które zostały przez tysiąclecia stłamszone i wmówiono im, że nie mają prawa się wyrażać. Jest to bardzo piękna praktyka, która może trwać pół godziny lub godzinę, w zależności od ilości powtórzeń i działa cudownie na właściwie każdy organ wewnętrzny, szczególnie na wątrobę, na układ hormonalny. Wspaniale wzmacnia nogi, wzmacnia ramiona, ręce, także buduje siłę wewnętrzną. Dziękuję Tobie za oglądanie, za wspólne ćwiczenie. Jeśli masz ochotę, zostaw like, wspierając mój kanał, subskrybuj i do zobaczenia w kolejnym wideo. Życzę Tobie promiennego zdrowia i dużo dobrego chi.